Rozpoczynamy listę zadań 4.2. Zadanie pierwsze. Narysowany kwadrat należy wypełnić tak, aby iloczyny liczb w każdym wierszu, kolumnie i na obu przekątnych kwadratu były takie same. Oblicz iloczyn liczb na przekątnej kwadratu. Mamy tutaj na przekątnej takie liczby. 5 do potęgi drugiej razy 5 do potęgi piątej razy 5 do potęgi ósmej to się równa. Mamy takie same podstawy, więc podstawę przepisujemy, a wykładniki dodajemy. 2 plus 8 10 i plus 5 15, czyli 5 do 15. Podpunkt B. Jaką liczbę należy wpisać w zacieniowane pole? Czyli będziemy chcieli tutaj obliczyć tą kolumnę. Mamy już 5 do pierwszej razy 5 do piątej razy 5 do której potęgi, abyśmy uzyskali 5 do 15. Oczywiście tutaj będziemy mieć 5 do szóstej, brakuje nam jeszcze 5 do dziewiątej. Liczba a jest mniejsza czy większa od 10? Nie da się obliczyć pierwiastka ze 125 tak bezpośrednio, ale możemy spojrzeć na listę potęgi drugiego stopnia liczb od 1 do 20 i znaleźć taką liczbę, która się łatwo pierwiastkuje i jest bardzo bliska tej liczbie. Widzimy, że mamy tutaj 11 do potęgi drugiej, co daje nam 121, więc to jest najbliższa liczba, która się łatwo pierwiastkuje. Tutaj mamy liczbę pierwiastek ze 125, więc to na pewno będzie liczba odrobinę większa od 11. Możemy sobie to zapisać, że to jest 11 plus. Teraz odejmujemy od tego 1, więc na pewno wynikiem tego będzie liczba odrobinę większa niż 10, czyli możemy sobie zapisać w ten sposób i zaznaczyć odpowiedź B. Jeżeli chodzi o kolejny podpunkt, to tutaj musimy to zrobić podobnie, ale troszkę <laughs> inaczej. Pierwiastek z 6 to troszkę słaby pierwiastek, gdzie ciężko będzie nam tutaj coś obliczyć. Dlatego ja proponuję tą czwórkę włączyć pod pierwiastek, dzięki czemu dostaniemy troszkę lepsze wartości. 4 pierwiastków z 6 to jest to samo, co pierwiastek z 16 razy 6, bo czwórkę wcielamy pod pierwiastek, czyli to będzie 16. A to daje nam wartość pierwiastek z 96. Nie można wyciągnąć pierwiastka z 96, ale mamy tutaj bardzo bliską liczbę pierwiastek ze 100. Pierwiastek ze 100 to oczywiście 10. A my mamy tutaj pierwiastek z 96, czyli troszkę mniejszą liczbę, więc z tego nam wyjdzie, że mamy 10 minus, czyli wartość odrobinę mniejszą niż 10. Jeżeli teraz od tego odejmiemy 10, to na pewno będziemy mieli wartość mniejszą od zera, czyli będzie to wartość ujemna, więc zaznaczamy odpowiedź C. Zadanie trzecie. Wyrażenie pierwiastek trzeciego stopnia z liczby a do kwadratu przyjmuje wartość 9 dla a równego 3 lub 27. To, co jest po lewej stronie, na razie sobie przepiszemy, a liczbę 9 możemy zapisać inaczej jako 3 do potęgi drugiej. I teraz widzimy, że z lewej i z prawej strony mamy tutaj liczby podniesione do drugiej potęgi, dlatego możemy sobie to skrócić, bo to tak jakbyśmy spierwiastkowali sobie obie strony. Więc teraz po lewej stronie zostaje nam pierwiastek trzeciego stopnia z a, a z prawej strony po prostu trójka.
Aby obliczyć samo a, to teraz podniesiemy obie strony równania do potęgi trzeciej. Więc tutaj będziemy mieli a, a tutaj 3 do trzeciej. Nie ma takiej odpowiedzi, więc to sobie jeszcze obliczymy. 3 do trzeciej to 27, więc możemy zaznaczyć odpowiedź B. Druga część zadania to iloczyn liczb pierwiastek z 8 razy 2 pierwiastki z 2. Tutaj sprawa dosyć prosta, dwójkę przepisujemy, pierwiastek z 8 razy pierwiastek z 2 to jest pierwiastek z 16, a to dalej jest 2, pierwiastek z 16 to oczywiście 4, 2 razy 4 to 8. Zaznaczamy odpowiedź D. Zadanie czwarte. W tabeli zapisano trzy wyrażenia, które z tych wyrażeń są równe 50 do potęgi ósmej. Wygląda na to, że musimy je wszystkie po kolei obliczyć. Aby obliczyć liczby, które są podniesione do jakiejś potęgi, zazwyczaj będziemy chcieli je sprowadzić do wspólnych podstaw lub do wspólnych wykładników. Szukamy liczb o takich samych podstawach. 5 do drugiej razy 5 do czwartej to jest 5 do szóstej razy 10 do ósmej. Tutaj różne wykładniki, różne podstawy, nic z tym nie możemy zrobić, zostawiamy tak jak jest. Liczby o takich samych podstawach możemy wykładniki odjąć, więc będziemy mieli 5 do ósmej razy 10 do ósmej. Teraz mamy takie same wykładniki, więc podstawy mnożymy 50 do potęgi ósmej. W trzecim przykładzie mamy wykładniki takie same, podstawy różne, więc podstawy możemy pomnożyć. 2 razy 5 to 10 i razy 5 50, czyli ostatecznie 50 do potęgi ósmej. Które z tych wyrażeń są równe 50 do ósmej? Oczywiście drugie i trzecie. Zadanie piąte. Które z podanych wyrażeń są mniejsze od 10? Widzimy, że są tutaj pierwiastki, których nie da się łatwo spierwiastkować, więc tutaj też musimy wykorzystać estymację. Mamy tutaj 4 plus pierwiastek z 35. Najbliższa liczba, którą można spierwiastkować, to 36, a pierwiastek z 36 to 6. Tutaj jednak mieliśmy liczbę trochę mniejszą, więc na pewno będziemy mieli liczbę mniejszą niż 6. 4 plus liczba mniejsza niż 6 daje nam liczbę mniejszą niż 10. W drugim przykładzie zamiast pierwiastek z 17 weźmiemy pierwiastek z 16. Pierwiastek z 16 to 4, ale tu była liczba troszkę większa, więc będziemy mieli 4 na plusie. 6 plus liczba większa niż 4 da nam liczbę większą niż 10. Tutaj pierwiastek z 48, ale my weźmiemy pierwiastek z 49, co da nam 7, ale tutaj jest troszkę liczba mniejsza, więc będziemy mieć 7 na minusie. 17 odjąć liczba troszkę mniejsza niż 7 da nam liczbę większą od 10. I na koniec weźmiemy pod uwagę pierwiastek z 25, co da nam 5, ale tu jest liczba troszkę większa od 5, więc jak od 15 odejmiemy liczbę troszkę większą niż 5, to ostatecznie otrzymamy liczbę mniejszą od 10. Czyli możemy powiedzieć, że wyrażenia mniejsze od 10 to są wyrażenia 1 i 4. W zadaniu szóstym musimy obliczyć wyrażenie. Mając takie dwa nawiasy, musimy pomnożyć każdy element z każdym. 2a razy 3b to będzie 6ab. 2a razy minus 2a to będzie minus 4a kwadrat. 3b razy 3b to będzie 9b kwadrat i 3b razy minus 2a to będzie minus 6ab.
Teraz możemy uporządkować sobie wyrazy podobne. Widzimy tylko dwa takie wyrazy. Tu mamy plus 6ab, a tutaj minus 6ab, więc nam się to skróci. Więc ostatecznie będziemy mieli minus 4a kwadrat plus 9b kwadrat. Odpowiedzi takiej nie widzę, więc zamienimy sobie to miejscami, więc będzie 9b kwadrat odjąć 4a kwadrat i taka odpowiedź jest tutaj w podpunkcie C. Zadanie siódme. Po doprowadzeniu do najprostszej postaci wyrażenia otrzymamy. No to oczywiście musimy to wyrażenie sobie obliczyć. Mnożymy każdy element z każdym. 2x razy x to 2x kwadrat, 2x razy 3 to 6x, minus 3 razy x to minus 3x, minus 3 razy 3 to minus 9. Teraz odejmujemy i mamy cały nawias do potęgi drugiej. Możemy tutaj skorzystać ze wzorów skróconego mnożenia, ale jest duże prawdopodobieństwo, że ich jeszcze nie znacie, dlatego zapiszemy sobie ten nawias w inny sposób. Zapiszemy sobie, że jest to x minus 1 razy x minus 1. Ponieważ podnosimy ten nawias do potęgi, to tak jakbyśmy wymnożyli go przez siebie dwa razy. Przepiszemy pierwszą część i teraz dajemy minus i to, co będziemy obliczać, dajemy w nawiasie, ponieważ jest minus przed nawiasem, więc później będziemy musieli to pozamieniać. X razy x to jest x kwadrat, x razy minus 1 to jest minus x, minus 1 razy x to też minus x i minus 1 razy minus 1 plus 1. Tutaj możemy sobie od razu te dwa wyrazy podobne skrócić, więc będziemy mieli 2x kwadrat plus 3x minus 9. Teraz przepisując to, co jest w nawiasie, zmienimy znak, czyli dajemy minus x kwadrat. Tutaj minus x i minus x to jest minus 2x, ale zamieniamy znak, ponieważ jest minus przed tym, więc będzie plus 2x. Jest plus 1, ale jest minus, więc będzie minus 1. Porządkujemy wyrazy podobne i zostaje nam x kwadrat plus 5x minus 10. Czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A.